Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.
Turniej rozpoczął się dobrze dla WKK, fatalnie dla Śląska. Wrocławski Klub Koszykówki rozbił Zastal Zielona Góra, a gospodarze przegrali z TKM-em Włocławek. Dzień później było zdecydowanie lepiej. Śląsk pokonał Zastal, a WKK Klub z Włocławka. Tym samym o losie teamu Łukasza Grudniewskiego i Jacka Krzykały decydował pojedynek z lokalnym rywalem Derby Wrocławia dla WKK, który zwyciężył 76-52. O sukcesie zadecydowała bardzo dobra trzecia kwarta, wygrana aż 27-5. W istocie oznaczało to koniec marzeń o medalach dla gospodarzy. Śląsk grał jedynie o piątą pozycję z Kwidzynem i co gorsza, także nie sprostał temu zadaniu, przegrywając i zajmując w turnieju ostatecznie szóstą pozycję. Koszykarze spod znaku WKK z kompletem zwycięstw awansowali do strefy podium w półfinale, wygrali z Astorią Bydgoszcz 58-49 i zameldowali się w wielkim finale. Ich przeciwnikiem był Trefl Sopot. Drużyna z Trójmiasta spisywała się we wrocławskim turnieju doskonale, ale nie tylko w nim. Wcześniej błysnęła w swoim regionie i półfinale we Włocławku. Sopocianie byli faworytem i rolę potwierdzili w finale, zwyciężając z WKK 64-45. Turniej wyłania nie tylko najlepszą drużynę, też najlepszych koszykarzy indywidualnie. Na MVP wybrano Grzegorza Kulkę z Trefla. W najlepszej piątce imprezy znalazło się miejsce dla dwóch zawodników WKK. Wyróżnienia otrzymali Igor Wadowski i Maciej Bender. Polonia zapowiadała przed inauguracją ligi, że jedzie do Gorzowa po komplet zwycięstw. Wygrane w trzech meczach dałyby pierwszy krok w drodze do celu na ten sezon, czyli Mistrzostwa Kraju. Skończyło się na dwóch zwycięstwach i remisie.
Wynik jest dobry, oczywiście panuje pewien niedosyt, ponieważ remis tutaj padł, liczyliśmy na zwycięstwo. Należy jednak dodać, że to był mecz z drużyną, która też będzie walczyć o medale, także mogliśmy wygrać, mogliśmy też przegrać. Remis jest sprawiedliwym wynikiem.
Wrocławianie zremisowali z Basztą Żnin, wygrali z klubami z Pawłowic i Pułtuska. To pierwsze spotkanie było zdecydowanie najtrudniejsze. Wszystko mogło się rozstrzygnąć na samym finiszu.
Zdecydowanie nasz debiutujący zawodnik tutaj grał najdłużej, Daniel Sadzikowski, i można powiedzieć, że mając cały czas lepszą pozycję, w niedoczasie wpadł w gorszą i malutki horror przeżywaliśmy, ale skończyło się dobrze dla nas.
Zespół z naszego miasta stworzył przed sezonem bardzo mocną ekipę. Kto zasłużył na indywidualne wyróżnienia po pierwszych meczach rozgrywek Ekstraligi?
Najlepiej w naszej drużynie zagrało trzech zawodników. Był to Darek Świercz, Dimitris Mastrovasilis i Wojtek Moranda. Oboje zdobyli po 2,5 punktu. Wojtek jako nowy w naszej drużynie się bardzo fajnie zaprezentował, także tutaj z tego się bardzo cieszymy.
Tak samo kolejny młody zawodnik Daniel Sadzikowski z dorobkiem 2 punktów bardzo dobrze wszedł do naszej drużyny. No reszta oczywiście też będzie musiała dokładniej jeszcze popracować i miejmy nadzieję, że ten szczyt formy złapie w kolejnych zjazdach.
Drugi zjazd odbędzie się dopiero od 5 do 7 września we Wrocławiu.
Jeżeli chodzi o sam trening, to oczywiście tutaj jak jest taki duży odstęp między zjazdami, to można poprawić mankamenty, tak? Ci gracze, którzy mają słabszą formę, mogą za kilka miesięcy grać znacznie lepiej, ale z drugiej strony ci, co teraz mają dobrą formę, mogą grać słabiej, także tutaj na dwoje babka wróżyła. Ogólnie przerwa jest spowodowana różnymi międzynarodowymi imprezami, które dzieją się w świecie, także tutaj dlatego mamy taki odstęp między ligami.
Zespół Polonii we wrocławskim turnieju czeka trudne zadanie, m.in. mecze z Gorzowem Wielkopolskim i Gliwicami. Na razie po pierwszym zjeździe poloniści zajmują trzecie miejsce w Ekstralidze. Dolnośląskie Święto Sportu zostanie zorganizowane już po raz drugi. W ubiegłym roku na inaugurację na stadionie spotkało się prawie 3000 osób z całego regionu. Najważniejsze, że to impreza dla wszystkich, każdy może przyjść i spróbować swoich sił.
Praktycznie biorą udział dzieci od 5, tam pamiętam w ulotce było napisane od 5 do 105. Mamy jednego biegacza, który skończy 104 lata ze Świdnicy, więc myślę, że tutaj ten cenzus wieku jest jak najbardziej obowiązujący. Tak, ja się cieszę, że tutaj organizator, który przygotowuje wszystko od strony sportowej, czyli Akademia Wychowania Fizycznego, AZS, dołożył tutaj wszelkich starań i każda impreza musi być lepsza od tej, która była w roku ubiegłym. Ale dla mnie najważniejsze jest to, żeby jak najwięcej ludzi jest wstęp wolny, żeby jak najwięcej młodzieży, dzieci przyszło, spróbowało swych sił, czy w pływaniu, czy w piłce plażowej, czy w piłce nożnej, czy w siatkówce, czy w bólach, czy w tenisie. No jest kilkanaście dyscyplin, gdzie każdy może znaleźć coś dla siebie.
Organizatorzy chcą, aby z roku na rok impreza była coraz większa. Wprowadzają też nowości i dla dzieci, i dla starszych.
W tym roku wprowadzamy kolejne atrakcje dla tych najmłodszych, czyli zamki dmuchane, czyli trampoliny, czyli malowanie twarzy. Wprowadzamy kolejne dyscypliny jak badminton, piłka siatkowa plażowa, gdzie zawodniczki Impela Wrocław będą też się pokazywać. Wprowadzamy skimboard, nowa dyscyplina, mało jeszcze popularna, czyli ślizganie się na desce na niskiej wodzie, to jest 5 cm wody, także myślę, że każdy tutaj znajdzie coś fajnego, a przy okazji sportowania będzie to miało charakter taki piknikowy, coś do zjedzenia, Jak goście przychodzą, to zawsze fajnie. Jak ktoś podarunek dostanie, ten podarunek też od nas, od organizatorów, dzięki Urzędowi Marszałkowskiemu też każdy otrzyma.
By zawody można było przeprowadzić bez przeszkód, musi być dobra pogoda. Aura to tak naprawdę jedyny znak zapytania przed świętem sportu.
Marzymy tylko o jednej rzeczy, żeby 31 maja była taka sama mniej więcej pogoda, jaka jest dzisiaj, czyli dużo słońca, trochę wiatru dla ochłody i żeby nie padało. I to jest najważniejsze. Jeżeli to nam dopisze, to o resztę się nie martwię.
Pomysłodawcom Dolnośląskiego Święta Sportu przyświeca kilka idei.
Żeby ludzie uczestniczyli, żeby się fajnie bawili i żeby powiedzieli, fajne spotkanie było na Stadionie Olimpijskim. Jeżeli tak będzie, to ja jestem zupełnie zadowolony. I żeby tu wracali w wolnym czasie, jeździli na rolkach, bawili się, po prostu sportowali się. Po to ten stadion ktoś kiedyś, kilkadziesiąt lat temu wymyślił.
31 maja na Stadionie Olimpijskim będzie można się spotkać i porozmawiać z wybitnymi sportowcami. Udział w Dolnośląskim Święcie Sportu zapowiedzieli m.in. Bartosz Kurek, Natalia Czerwonka, Radosław Hyży i siatkarki Impelu Wrocław. Zawody są już praktycznie przygotowane. Organizatorzy, jak to bywa na ostatniej prostej przed turniejem, częściej niż zwykle sprawdzają prognozy pogody. Aura tym razem ma być ładna, co powinno spowodować, że Park Południowy odwiedzą rzesze wrocławian i gości.
W ubiegłym roku byliśmy organizatorem dwóch turniejów i w maju, i we wrześniu. Rzeczywiście wrześniowa pogoda nie była najlepsza, trochę padało, natomiast w maju się udało. I to, co ważne, bez względu na pogodę, w obu turniejach była rekordowa liczba zawodników. W maju natomiast, ponieważ pogoda była lepsza, bardzo dużo mieliśmy osób zainteresowanych, które się z nami bawiły, troszkę korzystały właśnie z tych naszych zabaw, wygrywały bardzo ciekawe, fajne upominki, dzieci były w kąciku zabaw, także wszystko się udało, jesteśmy przygotowani. Myślę, że bez względu na pogodę będziemy się wszyscy bardzo dobrze bawić.
Rywalizacja w tym roku odbędzie się w tripletach. Wciąż do turnieju można się zgłaszać. To turniej i dla amatorów, i dla zawodowców.
Zgłaszają się drużyny, które są w składzie trzyosobowe i mamy jeszcze wolne miejsce, więc zapraszamy po prostu do zgłoszenia na stronę naszą po prostu www.petanka.pl.
Niedziela ma być piknikiem z petanką. To święto zarówno dla najmłodszych, jak i nieco starszych. Można całymi rodzinami odwiedzić Park Południowy.
Przygotowaliśmy dla najmłodszych, będą dzieci miały do dyspozycji takie boiska rekreacyjne specjalne dla nich, będą mogły się troszkę pouczyć, ale też będzie kącik zabaw, w którym tradycyjnie będzie można czy pomalować buzię, czy pokolorować, także myślę, że dzieci też chętnie przyjdą, będzie opieka, także rodzice mogą grać, a dzieci będą mogły siedzieć ze sobą i bawić się z paniami.
Jeżeli ktoś nie zna petanki, może ją poznać jeszcze przed niedzielnymi zawodami. Odbędzie się otwarty trening.
W środę tutaj w Parku Południowym o 18 przyjechać, bo będziemy prowadzić trening.
Więc przy okazji ludzie, którzy jeszcze nie znają ten sport, mogą tutaj zgłosić się i po prostu wszystko pokazujemy.
Wymagania przed 22. otwartymi Mistrzostwami Wrocławia w petankę Credit Agricole Cup nie są wielkie. Trzeba po prostu zgłosić się do turnieju i przyjść w niedzielę do Parku Południowego.
Nie ma stroju wymagane, tylko elegancko ubrane czy normalne, można powiedzieć. I jeżeli ludzie mają bóle, to proszę zabrać swoje bóle. Dla ci, którzy nie mają bóle, to mamy dla nich bóle, że można pożyczyć.
Sponsorem tytularnym turnieju jest bank Credit Agricole. Dziś rozpoczynamy kolejny konkurs z nagrodami od Credit Agricole. Do wygrania 3 zestawy do gry w petankę, szczegóły na sportgame.com.pl w zakładce aktualności oraz na naszym profilu na Facebooku.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.